Już po raz czwarty w Gdańsku odbył się Narodowy Dzień Sportu. Wzięły w nim udział szkoły podstawowe, gimnazjalne i licea. Panorama odwiedziła zespół szkół ogólnokształcących numer osiem w Gdańsku.
Tu do sportowej rywalizacji namawiać nikogo nie trzeba, nawet w sobotni poranek, bo Narodowy Dzień Sportu w Gdańsku to okazja do tego, by nawet tych opornych przekonać, że ćwiczyć może każdy.
Największą zachętą to jest dla nich przede wszystkim nasz uśmiech i codzienna praca. Oczywiście też zachęcają nagrody, to niewątpliwie to też jest bardzo ważne. Tak? Dzieci wiedzą, że jak startują w zawodach, to otrzymają jakiś medal i to na pewno ich też bardzo mocno motywuje.
Dyscyplin sportowych wymienić można wiele, co potwierdza, że każdy znajdzie odpowiednią dla siebie. Wystarczy tylko ruszyć się z domu.
Piłka nożna.
Tenis stołowy. Bocze. Siatkówka plażowa. Piłka ręczna.
Tenis.
Badminton. Koszykówka. Rugby. Narciarstwo zjazdowe.
Wychowanką szkoły jest Natalia Partyka, pięciokrotna złota medalistka paraolimpijska. W Forum Panoramy opowiadała o tym, że tenis stołowy jest pasją, którą odkryła w dzieciństwie. Jednak aby zostać mistrzem, potrzeba dużo ciężkiej pracy.
Po Rio czeka mnie to co zawsze, czyli robota. Ja wracam, wracam do, do swojej roboty, czyli do rozgrywek ligowych, do startów w reprezentacji kraju. Czeka mnie dużo grania i mam nadzieję, że będę w stanie utrzymać dalej fajną formę, która pozwoli mi po prostu grać na wysokim poziomie.
Zaszczepienie sportowego bakcyla u małych dzieci jest bardzo ważne, bo dzięki temu sport towarzyszy im też w życiu dorosłym, a pozytywne wzorce przekazywane są następnym pokoleniom.
Czym skorupka nasiągnie za młodu, wiadomo, tym na starość trąci. Wiadomo, że uczniowie wtedy najlepiej ćwiczą, kiedy mają wzorce. Jak tutaj przychodzą rodzice i pokazują, że też grają, że są sprawni, to myślę, że nie ma lepszego lekarstwa.
Sport to pasja, ale też ogromna przyjemność, bo przecież wysiłek fizyczny wzmaga produkcję endorfiny, hormonu szczęścia.
pięćdziesiąt pięć metrów wełnianej